Rewelacja, rewelacja. Naprawdę gramy, gramy bardzo dobrą siatkówkę. Wszyscy chłopacy, którzy mieli okazję pograć, którzy mieli okazję wejść na boisko, myślę, że, że pomogli, pomogli drużynę, drużynie. No i dzisiaj z, z moim skromnym udziałem fajnie, że udało nam się wygrać za trzy punkty kolejny mecz. Dobrze, dobrze. No Argentyna to będzie groźny przeciwnik dla wszystkich zespołów tutaj, więc, więc trzy punkty z nimi na pewno będą się liczyć.
Małymi kroczkami do przodu, jesteśmy bardzo szczęśliwi, dziewięć punktów. Nikt nie przypuszczał, że tyle może nam się udać zdobyć po, po pierwszej rundzie. Także jesteśmy bardzo szczęśliwi.
Na razie zespół spisywał się na boisku beze mnie fantastycznie, więc nie, nie robi się zmian na siłę tylko po to, żeby jakiś zawodnik grał. Misiek wykonywał fantastyczną robotę i nie zdziwię się, jeżeli w następnym meczu to, to nadal on będzie, będzie wychodził w szóstce, bo, bo grał do tej pory doskonale, teraz też ma lekkie problemy zdrowotne, bo ten turniej naprawdę narzuca ogromne obciążenia. Zobaczymy, ja się czuję w miarę nieźle, w miarę nieźle, jeszcze coś tam pobolewa, ale, ale to jest taki ból, jaki, z jakim budzą się moi koledzy zawsze.
Jeżeli popełnialiśmy tyle dużo prostych błędów, oni grali bardzo dobrze zagrywką, De Cecco miał rewelacyjne przyjęcie, mając dużą przewagę, bawił się, bawił się grą, wtedy trudno zatrzymać każdego rozgrywającego.
Zdecydowanie musimy być skoncentrowani cały czas e, i myśleć, myśleć tylko o, o kolejnym nadchodzącym meczu, a nie o głównym, nie, a nie o głównym celu. E, no nic, zobaczymy, zobaczymy. Graliśmy jeden sparing z Irańczykami, mamy więc jakiś, jakiś tam mniej więcej pogląd na to, jak, jak grają, jak się prezentują. Zobaczymy, będziemy walczyć.
Teoretycznie może i słabsi, ale Iran to jest bardzo dobry zespół, mistrz Azji, grają bardzo szybko, bardzo dobrze. Świetny jest rozgrywający, mają dwóch bardzo dobrych środkowych. Japończycy grają u siebie i zapewne wszystko będzie im pomagać, dlatego to są bardzo, bardzo trudne dwa mecze.